Następna ciekawostka, to już Państwo wiecie, mamy tutaj też specjalne przepisy przez Morawieckiego wprowadzone i maszynka do głosowania oczywiście przegłosuje. Migrant zarobi 2 razy więcej niż Polak. Kontrowersyjny, no money.pl, kontrowersyjny, no coś, definicja słowa kontrowersyjny to jest coś takiego, co budzi kontrowersję, czyli z jednej strony pozytywne wrażenie, a z drugiej strony negatywne wrażenie. Tak, ja jestem kontrowersyjny. Ale coś takiego, żeby przyjechał ktoś z innego kraju i nagle zarabiał 2 razy więcej niż obywatel tego kraju, to nie jest kontrowersyjne. To jest jednoznacznie złe. Oczywiście tu chodzi o sytuację ekstremalną, bo jeżeli Polak będzie zarabiał na pół etatu 1500 zł, to przyjeżdżający do kraju Ukrainiec, gdyby był zatrudniony na pół etatu, to on nie może dostać 1500 zł, bo musi dostać minimum 3000, nawet jak jest zatrudniony na pół etatu. To nie jest kontrowersyjne. To jest totalnie niesprawiedliwe i totalnie nieakceptowalne. Ale w dzisiejszych czasach, czasach być może ostatecznych, ale no, naważyliśmy sobie tego piwa, takie numery przechodzą, a ja podejrzewam, że to nie koniec, że dopiero najciekawsze rzeczy przed nami. A to taki artykuł przy okazji, żebyśmy pamiętali. Polonia Christiana 24 pisze: antypolska kampania na Ukrainie. Lwów ogłosił rok 2022 rokiem UPA, nie Bandery, UPA, czyli tych ludzi, którzy wymordowali nam kilkaset tysięcy obywateli. Przeczytałem tę informację, mówię, Boże, kolejny fake. Nie, no już niektórzy to już przeginają, tak pomyślałem. I posłuchajcie. Podczas gdy wojna rosyjsko-ukraińska trwa, przyjrzyjmy się składowi rządu ukraińskiego. Rdzeń wewnętrznego kręgu decyzyjnego ukraińskiego prezydenta Zełenskiego opiera się w rzeczywistości na kręgu jego przyjaciół, kiedy był aktorem. Jak to? No, ja rozumiem, no, Kołomojski zrobił z Zełenskiego prezydenta, ale potem ta cała otoczka to też aktorzy? Słuchajcie, spadłem z krzesła. Szef sztabu Pałacu Prezydenckiego Andrij Jermak jest producentem komediowym. Szef sztabu Pałacu Prezydenckiego. Drugi. Szef administracji prezydenckiej Andrij Bohdan był prawnikiem w branży rozrywkowej. Główny doradca polityczny prezydenta Siergiej Szefir, to Szafir, ja nazywam Rubin, jest komediopisarzem. Iwan Bakanow, zastępca przewodniczącego Najwyższej Służby Wywiadowczej Ukrainy, to SBU, co tam, wiecie, tych dywersantów rosyjskich wyłapuje, jest szefem wytwórni filmów komediowych. No, bardziej pewnie był. Starszy doradca Ukraińskiego Komitetu Obrony Narodowej Siergiej Siwko jest także komikiem i partnerem aktorskim Zełenskiego. Nie wierzyłem, ale słuchajcie, sprawdziłem i rzeczywiście ten bardzo przystojny mężczyzna, tu widzimy, pan Jermak, Wyjątkowo, wyjątkowo przystojny. Czytamy na ukraińskiej Wikipedii. Jermak założył Garnet International Media Group w 2012 roku. Jest producentem takich filmów jak Rule of Battle, The Line. Jermak poznał przyszłego prezydenta Władimira Zełenskiego w 2011 roku, kiedy Zełenski był generalnym producentem kanału telewizyjnego Inter. Obaj zostali przyjaciółmi. I dziś ten facet jest szefem administracji prezydenta. Koledzy z kanału telewizyjnego. I rzeczywiście, słuchajcie, następny Andrii Bogdan, w 2007 roku uhonorowany tytułem honorowego prawnika Ukrainy. W przeszłości był osobistym prawnikiem oligarchy Igora Kołomojskiego. A jak wiemy, Kołomojski jest producentem filmowym, tak, i tym telewizyjnym showmanem, więc on był jego prawnikiem. Niesamowite, niesamowite. Następny to jest Szefir, Siergiej Szefir. Wraz z bratem Borysem Szefirem tworzyli scenariusze dla zespołu KVN Mińsk, Zaporoże Krwawy Róg, Kwartał 95 i tak dalej, i tak dalej. I rzeczywiście, słuchajcie, niesamowite, kumple z programu w tej chwili rządzą Ukrainą. Jest urzędnikiem rządowym, pierwszym doradcą prezydenta Zełenskiego odpowiedzialnym za organizację prasy, codziennej pracy głowy państwa. Także on tę reżyserkę mu teraz robi. On tę reżyserkę mu robi. Stąd jest taki piękny przekaz z Ukrainy. I Iwan Bakanow, ten to ma fajny życiorys, słuchajcie. Przewodniczący partii Słucha Narodu, był kierownikiem przedsiębiorstwa producenckiego Studia Kwartał 95 od stycznia 2013 roku, a dziś jest szefem SBU. Jeżeli tam gdzieś widzimy akcję SBU, złapali dywersanta, widzimy takiego chudego chłopaczka, którego... To jest w ogóle, słuchajcie, straszne to, co na Ukrainie robią tam samosądy, to są na porządku dziennym, tam są naprawdę poważne samosądy. Widziałem ileś nagrań, gdzie przywiązują do słupa, do drzewa, do latarni człowieka, oklejają go taśmą klejącą, zdejmują mu spodnie i go kijami, i mu kijami wymierzają razy. To jest naprawdę, to co się dzieje na Ukrainie, jest straszne. Oprócz tego też straszne jest, że strzela się do osiedli cywilnych i robią to zarówno Rosjanie, jak i Ukraińcy, ale ofiar jak na taki ostrzał nie jest tak dużo, ze względu na to, że rzeczywiście ludność się z pewnych bloków wyprowadziła. Ja sam widziałem nagranie, pewnie Państwo też widzieliście to nagranie, gdzie zbulwersowani Ukraińcy pokazują, jak gdzieś tam w oddali blok jest bombardowany, pewnie te rakiety Grad, bo za często spadały. I ten jeden mówi, no ale tam nie ma ludzi. Ja wiem, że tam nie ma ludzi, bo się wyprowadzili, ale zobacz, jak biją, tak? Że niby Rosjanie. A więc to też nie jest tak, że te rakiety spadają w osiedla, w bloki, które są zamieszkałe, bo nastąpiła ewakuacja. Zresztą, co ciekawe, Rosjanie zaproponowali kilka korytarzy ewakuacyjnych, takich humanitarnych, na przykład z Mariupola, dla ludności cywilnej, żeby się mogła wyprowadzić. Pewnie zamierzają zaatakować Mariupol i inne miasta i Zełenski na przykład i jego ludzie odmówili takich korytarzy, czyli chcą, żeby ludność została jednak w tych miastach, twierdzach i czekała na atak rosyjski. To jest bardzo ciekawa sytuacja. Moim zdaniem tak, no nie chcę już tutaj kwestii Powstania Warszawskiego poruszać, ale tych trupów Polaków mogłoby więcej się uratować, gdyby nie postawa Armii Krajowej. I teraz słuchajcie, jeżeli chodzi o tego pana, który jest szefem SBU, pana Bakanowa, to tylko na Ukrainie takie numery. Stopnie wojskowe, jego życiorys to stopnie wojskowe. Bakanow ma stopień oficerski porucznika. Ktoś powie, ok, skończył akademię wojskową, no więc no, powiedzmy, że ma predyspozycję do tego, żeby być szefem SBU. Jakieś ma, dostateczne, ale ma. I teraz uwaga, siądźcie, siądźcie, bo spadniecie z krzeseł. To jest Ukraina, to jest stan umysłu. Stopień ten otrzymał w maju 2019 roku celem uzyskania dostępu do informacji niejawnych. Zrobili mu porucznika, żeby mógł jako szef SBU mieć dostęp do danych obywateli, tak? Żeby wiedzieć, kogo wyłapać. To widocznie ichniejsze przepisy są takie, że musiał być oficerem. I no, z komika, tak? Z twórcy programu telewizyjnego zrobili poważnego oficera. To jest Ukraina, to jest poważny kraj. Więcej pieniędzy tam trzeba wysłać, to na pewno się poprawi Ukraińcom.